W tym filmie zagram jako Polska i pójdę tutaj znowu w monarchię, ale tym razem pójdę w kozacki król. I tutaj dalej nie mogę iść? Aha, trzeba będzie wybrać Pawła, spoko, to się ogarnia. Teraz trzeba ogarnąć szybko plan czteroletni tutaj. Tutaj też od razu sobie wszedłem na częściową mobilizację, bo to się chyba opłaca ogólnie. No, pełna mobilizacja to jest najlepsza opcja. Zużycie energii przez fabryki. Aha, a dobra, to chyba jakoś się ogarnie. Reforma rolna ogarnięta, to dalej mogę iść sobie tutaj w drzewko przemysłowe, kiedy ja czekam na odpowiedniego króla tutaj. Michał z Rumunii. Na to też się nie zgodzę. Król Kozaków, to jest to. A ja też przypominam o zostawieniu łapki w górę, suba, nie wiem, tego typu rzeczy czy coś. Okej, teraz mi się ten cel musi zrobić po prostu 10 dni i mogę sobie dalej pójść tutaj. I to drzewko nie wydaje się być jakieś długie, ale coś tu się będzie działo, to są jakieś żądania wobec Litwy, Słowacji, więc to ma sens. Idę tutaj dalej w tym drzewku. O i taka Polska biała się teraz stała. I zaraz będę mógł sobie wejść na pełny pobór. I to jest w ogóle jako faszyzm tutaj, więc spoko. To w sumie git opcja. Faszyzm i komunizm są najlepsze w Hearts of Iron. Demokracja jest najbardziej bezużyteczna. Żądania wobec Litwy. Okej, teraz muszę w armię się bawić po prostu, spoko. A póki co nawet karabinów nie ma, no dobra, to muszę po prostu rozwijać tą Polskę. A nie, to 50 tysięcy wojska mi tylko tutaj wystarczy. W polu mam już 356, to git. To na spokojnie. To w chwilę zajmie i idziemy chyba na jakąś pierwszą wojnę być może już nawet. Ale chciałbym mieć tą armię jeszcze lepszą już, a nie po prostu dobić te 400 tysięcy. Po prostu się tutaj pobawię w to drzewko i się ogarnia. Okej, na szkolenie jest 130, 123 tysiące, to już na spokojnie wystarczy, ale później jeszcze trzeba będzie te template'y jakoś ulepszyć po prostu. Okej, już mam wystawione, ale nie wiem, czy jeszcze chcę robić te żądania wobec Litwy, bo nie jestem jakoś dobrze rozwinięty, chociaż wydaje mi się, że Litwę bym pokonał. Chyba lepiej teraz niż później, jak oni jeszcze do jakiejś osi dołączą czy coś. Dobra, żądania wobec Litwy. I wezmę całą swoją armię i po prostu ustawię tutaj na granicy. Pyk, pyk i jakiś generał, spoko. O, ten mi da siłę polityczną, to takich gostków też tu wypadałoby powybierać. Ale to z czasem, póki co nawet nie wiem, na co ja siłę polityczną mogę wydawać, w sumie na nic. I dalej nie mogę iść. 500 tysięcy żywej siły w polu, to mi brakuje tak z 30 tysięcy, to powinienem dostać na nich cel teraz. O, zgadzają się, dobra, to bez wojny tutaj się obyło. A to chwila, to się trzeba bawić teraz w tereny okupywane, to nawet sobie lepszej dywizji nie zrobię, to niech dywizja piechoty to tam garnizonuje. Ej, jakieś kolejne dywizje dostałem tak za darmo, to fajnie. A więcej armii by mogę teraz wyrekrutować? Niezbyt, w sensie kilka dywizji by mógł, ale to wolę po prostu poczekać i sobie jeszcze lepiej tutaj ogarnąć tą Polskę. Tu sobie jeszcze wziąłem gostka, który mi ogarnie fabryki cywilne, które będą szybciej się robiły. Jeszcze koleje, dobra, to on może mieć tutaj sens. Gostek od obrony armii się przyda. To zawsze armia będzie się tutaj trochę lepiej broniła po prostu. A tu wojna domowa w Związku Radzieckim. Rosja białych tutaj znowu jest. To patologiczna droga jest na Związek Radziecki zawsze, osobiście uważam. Dobra, sobie będę jeszcze tutaj artylerię robił, powoli tutaj.